Dzień dobry, witamy serdecznie. Właśnie tutaj złapaliśmy Remigiusza na przygotowaniu gliny.
Gliny, tak oczywiście.
Dobra, mordeczko, opowiadaj, co ty żeś tam pomieszał i jakie masz...
Jezioro od górka, gliny, pół ziemi torfowej i jezioro.
Aha. I ziemi torfowej, tak? Okej. No dobra.
Żeby to pracowało. Myślę, że na dzisiejsze wędkowanie to starczy.
Aha.
Jakieś proporcje 1 do 5, 1 do 4.
No też tak myślę, nie?
Zrobimy i zobaczymy.
Więc... Dobra.
A zanętę to Artur zrobi.
Przesiej... Czekaj, pokaż. Zanętę zrobię ja.
Zaraz będę przecierał jeszcze, bo to ja wymieszałem.
No, przytrzemy ją ładnie na drobniutko. Najpierw tą czwóreczką, czy jak masz to?
Trójkę albo dwójkę.
Trójkę. Trójkę.
Chyba trójkę.
No. Przytrzemy ją ładnie. Później ja się wezmę za zanętę.
A co mieszamy? Jaką? Tą roach?
Wiesz co? Ten roach jest dobry. Ja myślę, że zmieszamy sobie tego roacha. I ja mam jeszcze, co ja mam tam jeszcze?
Konopie będziesz dodawał?
Tak, dołożymy do tego. I dołożymy do tego, słuchajcie, Super Kapa Kanal. To, co ostatnio używałem. Ja mam tutaj akurat ciemniutką. I zrobimy sobie pół na pół tego z tym. Co? I będziemy próbować, nie? Dobra. Rema zbierze sobie temacik. Już prawie ładnie przygotowany. Kolega rękawiczki, żeby rączka brudna nie była.
<laughs> A później ciężko domyć i tak po łowieniu.
Najgorzej to jest brud spod paznokci.
O, lipa.
No.
Później łapy są suche.
Oczywiście. Powiedz mi, przyjacielu, kto cię zaraził pasją do wędkarstwa?
Małpa.
Jaka małpa?
Z drzewa.
No, małpa drzewa?
Ja się nie śmieszę.
No to nieźle. Widziałeś kiedyś łowiącą małpę?
No. Nie no, się śmieję. Znamy content tej historii całej.
Rozumiem. No, dokładnie, dokładnie.
Pasją do wędkarstwa, nie wiem, sam jakoś się zaraziłem. Chociaż za dzieciaka też łapałem. Później przestałem i znów zacząłem.
A teraz już taki pełny profesjonalizm, nie?
Tak, jeśli podchodzić do wędkarstwa, to na 100%.
Dobra, pokażmy sobie ten ładny zestawik. O, pięknie.
No.
Normalnie pięknie.
Konopie jeszcze będą od Marcela.
No tak, no to podstawa, nie?
Jeżeli chcemy łowić płocie, tylko że tej konopi to ja nie dodam do zanęty, tylko ładnie tam troszeczkę do koszyczka i będziemy sobie stopniowo weryfikować.
Nie, nie, do koszyczka, nie? Coś tam.
Dobra, niech to sobie stoi, a my się weźmiemy wtedy za... Weźmiemy się wtedy za robienie zanęty. Proszę. Siemanko! Dobra, idę po wiadra.
Artur idzie po wiadra. Jego Robinsowóz. Tu całą graciarnię trzymał.
A, to jest jeden wielki pierdolnik.
Tu nasza woda. Krystalicznie czysta. Widzę, widzę.
Dobra. To tu. Popatrz, co my tu robimy. W ogóle. Szczegóły. Widzisz?
Ciąga jakieś specyficzne. Ryby nie biorą.
O,
Idzie.
słuchajcie. Wymienili. Wróć, to się wytnie.
Wymieszaliśmy.
Wymieszaliśmy dwie zanęty. Pół tutaj super kapa kanału i pół płoci.
Superka.
Wanderka. Możecie sobie zobaczyć. Naprawdę bardzo dobre zanęty. Polecam je serdecznie na kanał. Zanęta wygląda tak.
Bardzo fajna frakcja, dużo takiej frakcji, która będzie się unosić, tak, pracującej.
Pracującej.
Ona będzie nam tworzyć taki ten przysłowiowy słup w tej wodzie.
Słup.
I sytuacja wygląda następująco. Wałeczki, które sobie podamy, bo łowimy oczywiście klasykiem. W momencie, kiedy one będą nam się rozchodzić, tak, to automatycznie będą tworzyć słup do góry. Czyli ta lekka frakcja zanęty będzie nam się unosić do góry. A w momencie, kiedy ona w odpowiednim czasie napije się tej wody, to stanie się ciężka, tak, i będzie nam opadać w dół. I to tak właśnie działa, pracuje i tak ściągamy ryby do miejsca łowienia. Więc tak to w skrócie wygląda. Mam rację?
Tak.
No. Remek potwierdza, dobry fachowiec, federowiec i metodowiec, łowi ryby chłopak też.
<laughs>
No okej, damy jeszcze chwileczkę. Co najważniejsze, no nie chcemy przemoczyć zanęty, ponieważ chcemy spróbować połowić płoć.
Dokładnie.
Drugie podejście, jedno na jeziorze, takie sobie. Mam nadzieję, że dzisiaj nie zaświeci nam słońce na tyle, żeby nam prześwietlić, no na tyle, żeby nam prześwietlić wodę, a jednocześnie mamy też przymrozek, więc ta płoć, którą no, chcemy tutaj zwabić i sobie połowić, no to ona jest ogólnie naszym celem i mam nadzieję, że podejdzie do tych łakomych kąsków, nie?
Chociaż mamy przymrozek, nie?
Więc tak to w skrócie wygląda.
Jeszcze dojdą robaczki, joker, ochotka.
Oczywiście tak, jak najbardziej, tylko wiadomo, nic na pałę, mówiąc potocznie, tak, wszystko z głową, dozujemy, weryfikujemy, na co ryba, jeżeli jakakolwiek będzie, na co będzie chciała z nami współpracować i to wtedy jej osobno podamy, dlatego ja też nie jestem zwolennikiem tego, żeby od razu wszystko wpierdzielić, wnęcić i czekać, nie? Bo to jest głupota.
Nie, no bo to co wrzucisz, już nie wyciągniesz.
A oczywiście, że tak, a tutaj zawsze możesz sobie dozować, nie wiem, jednego kasterka, dwa bialutkie, ziemia z gliną i koszyk, nie?
Dokładnie.
Dobra, to niech jeszcze sobie dojdzie, wrócimy za chwilę, albo inaczej, nie, pokażemy wam, co my mamy tutaj. Remek ma tu ładnie obficie pokazane, więc zobaczcie, piękny kaster, czyli larwa białego robaka, białe robaki, pinki kolorowe, rubisy
Białe robaki. Wszystkie pinki. Takie, tak. Jeszcze tam w gazecie jest Jokers, ochotka.
i taka, więc chłopak zawsze się przygotowuje na bogato. Ja to mam tylko topionego kastera i kurwa martwą madę.
<laughs> Ale podzielę się.
<laughs> Ale się podzieli, niestety <coughs> choróbsko dopadło i nie było w ogóle planów. A że
Na ryby.
Kolegom się nie odmawia, więc tak.
Dokładnie.
Tutaj mamy tą uprzednio przez Remka przygotowaną ziemię z gliną, tak, jeziorową, górka, pozdrawiam serdecznie, bardzo dobre produkty.
Tak.
Słuchajcie, damy tak, 5 do 1, czyli mówiąc dla wędkarzy, którzy gdzieś tam zaczynają pracę bądź przygodę z jakimkolwiek wędkarstwem, tak, czyli dajemy 5 miarek, czy to będzie, nie wiem, przecięta butelka na pół, czy to będzie jakieś pudełko, o właśnie na przykład takie, nie?
Jednego. Pudełeczko. Czy dłonie nawet.
To 5 takich, jedną zanętę.
Dokładnie.
Tak się zazwyczaj łowi gdzieś tam późną jesienią przy przymrozkach i takich rzeczach, więc to jest dosyć ważne, żeby ta ryba się nie najadła, ale żeby ona nam weszła w to łowisko i w tej ziemi i glinie szukała nam tego, co chce sobie skonsumować.
Zjeść.
W tym przypadku chodzi nam bardziej o naszą przynętę na haczyku <laughs> niż tą zanętę. A ta jedna porcja właśnie tej zanęty w stosunku co do 5 porcji tej mieszanki gliny z ziemią spowoduje to, że ona właśnie w tym całym rozgadiaszu, czy jak to tam nazwać, tak będzie tam sobie tego szukała. I wiadomo, że zapewne przechwyci ten większy kąsek. Co jest jeszcze ważne i istotne, to musi być wszystko przesiane, to musi pracować, to musi być odpowiednia struktura tego wszystkiego, żeby to było równomierne, równomiernie nawilżone, tak, równomiernie połączone, przymieszane.
Połączone.
To jest naprawdę bardzo ważne. Nie można wrzucić, nie wiem, paczki zanęty, którą rozmieszasz z wodą, jeb do wody i po temacie. No to jest głupota, nie? Więc wydaje mi się, że jeżeli chcemy łowić ryby i chcemy podejść do tego profesjonalnie, to naprawdę poświęcić tą godzinę przed tym wędkowaniem, tak?
Dokładnie.
A efekty zobaczycie sami. I to jest naprawdę, mi się wydaje, bardzo ważne, nie?
No i zestaw później pokażę Artur, a jaki łapie.
Tak, teraz <clears throat> ja sobie wezmę wędeczkę. Sobie rozłożymy wędeczkę.
Tam wędkarze śmieci zostawili, trzeba pozbierać po zakończonym łowieniu.
To jest to właśnie. Czego nie lubimy? Nie lubimy syfu nad wodą.
Bo zobaczcie, co tam, jaka niespodzianka nas spotkała.
To jest tragedia, nie?
Przywieź paczki pełno, a pustych nie wziąć.
No właśnie, to jest najgorsze. Dobra. Słuchajcie, więc tak, wędeczką jaką dzisiaj będę łowił i tak samo będzie łowił Remigiusz.
TX.
Więc mamy tutaj TX-a Moim zdaniem jedna z najlepszych wędek z tej serii na rynku jest to wędka 3,30, tak, do 45 gram wrzutu.
Ja będę mam rozwiniętą 3,30 i 3-metrową.
Dokładnie. I do tego mamy kołowrotek Feather FD. Kołowrotek naprawdę z bardzo fajnym, pracującym hamulcem, z odkręcaną korbką, co też jest bardzo łatwe i przyjemne.
Cały czas użytkuję na karpiach i na tym, i spule zmieniam i...
Dokładnie. I co najważniejsze, kołowrotek jest uniwersalny. Zobacz, jak on ma maślaną pracę w ogóle i hamulca, i całego swojego tutaj rotora obrotu, więc mi się wydaje, że to jest... Ale my nie o tym. Słuchajcie, zestaw, akurat to jest zestaw na żyłce, jaki przygotowałem. To mam tak, federlinka.
Bardzo fajny featherlink.
Bardzo fajny federlink, to akurat mój serdeczny kolega robi takie federlinki. Mamy tutaj stoperek, tak, naciągnięty, tak, Robinsona, to jest rozmiar dokładnie L, baryłkowy, naciągnięty na tutaj element połączeniowy i mamy prościutką skrętkę, która na końcu ma pętelkę.
Robinsona.
I tutaj właśnie przykładamy sobie ten. To jest jeden zestaw z racji tego, że ogólnie łowię, co łowię? Plecionką, tak? Tylko że ten przymrozek nas tutaj trochę dopadł i wiadomo, że plecionka na mrozie, no to co?
Ale jest mróz.
Tracimy szczytówkę. Więc to jest, jeżeli nie zweryfikujemy tego dobrze. Więc to jest mój jeden zestaw, którym będę sobie łowił. I drugi zestawik. To jest mój taki zestaw podpatrzony od kolegów z większym doświadczeniem, ale też się w nim gdzieś tam po części zafascynowałem. To zaraz wam pokażę, tylko sobie złożę wędkę. I mam nadzieję, że inni też będą sobie taki zestawik robić.
To masz 3-metrowego?
Tak, tutaj mam akurat TX-a 3-metrowego i on jest do 30 gram wyrzutu, tak?
Gram.
I tak samo kołowrotek Feather FD. I to mi się wydaje, że to jest najlepszy zestaw właśnie, tylko że tutaj właśnie mamy zestawik na plecionce.
No.
I teraz tak, łowimy naprawdę mega delikatnie. Więc ja tutaj kolejny zestaw, wiadomo, mamy Featherlink. To są featherlinki, które ja tylko używam. Pozdrawiam serdecznie mojego kolegę Pawła, bo to on właśnie robi dla mnie takie featherlinki i jest petarda. Mamy tutaj tak samo stoper, bez żadnych udziwnień, bez niczego. I zobaczcie, nawet nie widać elementu połączenia plecionki i fluokarbonu.
Łączenie, no.
Bo ja tutaj na zestawie, na kanałach akurat, żeby łowić naprawdę mega delikatnie, łowię właśnie na fluokarbonie. To jest fluokarbon 0,24.
Naprawdę bardzo fajny zestaw i nic tam się nie plącze, nie? I teraz tak, na końcu mamy malutką skręteczkę, tak, żeby mi dociążało opad właśnie przyponu.
Bardzo mała pętelka na końcu. Skręteczkę przyponu.
Dokładnie, no. I tak to właśnie pięknie wygląda. I co jest fajne, w momencie, kiedy mamy koszyk, zobaczcie, co się nam dzieje.
Dokładnie odstaje.
Odstaje, nie? W momencie, kiedy mamy naciągnięte, to co nam robi?
90 stopni.
90 stopni. I to jest wedle mojego jakiegokolwiek tutaj doświadczenia, mi się wydaje, że to jest najlepiej przygotowany i odpowiednio przygotowany zestaw. Choć mogę się mylić, tak? To jest po prostu moje zdanie. Ja w to wierzę, ja na to łowię no, sukcesywnie, wiadomo, z racji rybostanu, jaki znajduje się w wodzie oczywiście, nie?
Jeśli łowisz na niego z sukcesem i ten, no.
Bo to też trzeba podkreślić, ale to jest taki zestaw, który mi pokazano i który naprawdę gdzieś tam na jakichś zawodach okręgowych dał mi fajne ryby.
Kończymy film i się rozwijamy dalej.
Ryby w którą stronę. Dobra, słuchajcie, tak, rozwijamy się dalej, pokażemy wam i w trakcie łowienia, co będziemy robić. My musimy jeszcze przesiać zanętę, więc do zobaczenia na razie.